Mam jeść?
Możesz jeść. Hejka, więc zaczynam tego vlogmasa dopiero pod wieczór, ale dlatego, że po prostu cały dzień byłam na maksa zalatana i właśnie dopiero przyjechałam teraz do drugiego mieszkania i teraz będę się dopiero rozbierać i będę ogarniać wszystko, dlatego, że od rana cały czas coś robiłam. Czy to piekłam, czy na mieście załatwiałam jakieś sprawy. No nie miałam czasu się tak naprawdę dobrze ogarnąć i no byle jak się ogarnęłam. No i teraz zaczynam tutaj przygotowania. Niestety, tak jak Wam wspomniałam w poprzednim vlogu, nie będzie nas dużo, no bo się okazało, że tam 3 osoby potencjalnie może coś być, także woleliśmy nie ryzykować. Ale i tak fajnie w takim mniejszym gronie sobie czas spędzimy. Może w coś pogramy, zjemy, no i teraz właśnie muszę tu zacząć ogarniać, stół rozstawić i takie tam rzeczy. Tak nagrywam, jak tak ciemno. Zapomniałam, że tutaj przecież mam światło i od razu jaśniej będzie. Tu słuchajcie, Wigilia będzie, a tu mamy morze. <laughs> Także Wigilia nad morzem. <laughs> Słuchajcie, robię muffinki, <laughs> zaczynam układać. Tylko nigdy nie układałam jeszcze muffinek bądź ciasta na ziemi. Ale takie przyszły czasy, bo tutaj nie mogę pokazać. Ale tam się coś robi. Tutaj mama gotuje kapustę z grzybami, tam są jakieś łazanki, rybę robi. Generalnie tak to wygląda. No ale produkcja muffinek. Miało wyjść 12, wyszło chyba z 20. Jeszcze na szybko mi się przypomniało, że muszę dołożyć czekoladę do nich. Także tak na szybko, ale spójrzcie, jak mi się kurcze brzydko porozjeżdżały. Nie wygląda tak muffinki. Kupiłam takie papilotki w Pepco, które były naprawdę no mega tanie, bo 4 zł. Ale no jednak nie jest to najlepszy pomysł, bo jak widać strasznie się rozjeżdża. Więc będą takie bardziej płaskie muffinki. Oj. Jestem w trakcie pakowania prezentów. O, tutaj kolejną rzecz pakuję. Chciałam się pochwalić, jak ładnie. I tak mi się to podoba, jak zapakowałam jeden z prezentów. To jest akurat jakaś część prezentu dla mojej mamy i mi się to tak mega podoba. Takie złote pudełko, złoty kartonik i do tego taka czerwona wstążka z napisami Wesołych Świąt. Niby nic wielkiego, bo po prostu złoty kartonik i czerwona wstążka, ale tak mi się podoba ten zestaw kolorystyczny, że nie mogę się na to napatrzeć. Kupiłam też taką przepiękną torebkę z takim Mikołajem i choinką i to jest w brokacie wszystko. I teraz pakuję pozostałe części prezentów dla moich rodziców właśnie w papier. Generalnie oni kochają papier i uwielbiają, jak ja im pakuję w papier, bo zawsze wszystko wrzucam w torebki i się jakoś nie przykładałam, a teraz wiecie, staram się zrobić to trochę w ich stylu, jakieś wstążki, nie wstążki.
Nie wiem, na co to komu, ale oni to lubią. Znaczy, no ślicznie to wygląda, dlatego postanowiłam im zrobić przyjemność właśnie i zapakować tak, jak lubią. Czajcie jeszcze tam te zestawy, słuchajcie, tych wszystkich ozdób. Jakieś takie te woreczki, takie woreczki, na przykład do słodyczy, żeby chować, albo biżuterię, jeżeli na prezent. I milion innych rzeczy. O, jestem tu z moimi dwoma reniferkami i zrobię wam jeszcze tylko krótkie przebitki, jak mieszkanko jest ozdobione, wszystkie prezenty popakowane, jestem zadowolona, <laughs> ale jeden prezent to jest w ogóle hit i jest super zapakowany, było w nim w ogóle dużo własnoręcznej roboty i chciałabym go mega wam pokazać, ale nie mogę w tym filmiku jeszcze, będę mogła go pokazać dopiero po Wigilii. Także w jakimś filmiku między świętami a Sylwestrem wam go pokażę, bo naprawdę jest super i to będzie fajna inspiracja dla was, dla osób, które będą chciały zrobić jakiś fajny prezent bliskim. Ale no niestety nie mogę go teraz pokazać, chociażbym bardzo chciała, dlatego że no może mogą go zobaczyć osoby, które nie powinny tego widzieć. Także niestety muszę się wstrzymać. Ale generalnie babeczki wyszły bardzo dobre i są na bananie, więc są takie, powiedzmy, fit. I teraz tylko rozdaję wszędzie te babeczki, bo wyszło mi ich sporo, a święta są za 2 dni pojutrze, więc dzisiaj i jutro znowu będą kolejne ciasta pieczone, więc za dużo tego słodkiego. I po prostu chciałam upiec, bo banany mi się już psuły, więc musiałam je wykorzystać, ale nie wiem, co z tym <laughs> porobię. Dobrze, to ja i moje reniferki się z wami żegnamy. Pewnie będą pytania o te poduszki, ale one były kupione jakby co rok temu w Home and You. Także w tym roku może ich już nie być. Chociaż nie wiem, bo nawet nie sprawdzałam, bo przerażają mnie kolejki do sklepów i nie chce mi się chodzić po sklepach w tym roku totalnie. Życzę wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim bądźcie zdrowi, szczęśliwi i odpocznijcie. Buziaki. Buziaczki. Buziaki, buziaki. Mua.